Przejdę do rzeczy, ale zostawcie tutaj srapkę w górę, bo to zwiększy zasięg filmu i bardzo nam pomoże. Dzisiaj będzie wyjątkowo grubaśnie. Otóż zapewne wielu z was zastanawiało się, jakim cudem tacy ludzie jak doktor habilitowany języka angielskiego Jarosław Pasza Biceps czy Izak Przystojniaczek C S A na tak wysokim poziomie.
Napierdalają.
Ich skill jest tak niedorzeczny, że niektóre źródła donoszą, że widziano, jak Pasza Biceps wygrał dwadzieścia meczy z rzędu bez odpalonego monitora i podłączonej myszki i klawiatury. Jak można dokonywać tak wielkich cudów? Czy jest to związane tylko z tym, że Pasza Biceps był szkolony przez Pentagon, F B I, C I A, K G W, NASA, C B S, A B W, A sześć W, F B W, N B A, K F C, W jedenaście czy Agustina Egurrole?
Kurwa, nie sądzę.
Prawda jest niezwykle przerażająca. Otóż tak naprawdę czołowi zawodnicy C S A to iluzje przedstawiane nam za pomocą specjalnych mikrorzutników holograficznych. Są one wykorzystywane do kameralnych zawodów C S A, aby zachować pozory. Pozory, że ci zawodnicy to ludzie, podczas gdy prawda jest zupełnie inna. Pasza Biceps czy Izak to tak naprawdę cyborgi sprzężone elektronicznie za pomocą specjalnego kwantowego komputera znajdującego się na terenie strefy pięćdziesiąt jeden w stanie Nevada w U S A.
Turbo.
To właśnie dlatego potrafią oni grać skillem, a jednocześnie ich hologramy wyglądają na świeżutkie, jak gdyby nigdy nic nie trenowali.
Tak wyjebanym.
A przecież inni zawodnicy nie śpią po nocach, żeby zdobyć takie umiejętności jak oni. Oczywistym również jest, że nad całą sprawą pieczę sprawuje nie kto inny jak Obama.
Obama. Obama.
Obama. To dzięki niemu Pasza Biceps oraz Izak mogli zdobyć tak potężną technologię. Niestety, cała sytuacja ma też swoje skutki uboczne. Moc komputera kwantowego sprawia, że bicepsy Paszy Bicepsa jeszcze trochę, a zostaną w kosmos.
Wypierdolone.
Taką cenę muszą płacić czołowi gracze C S A. Taki oto smutny los.